Zrozumienie tego, tych przepływów prądu y, będzie miało kluczowe znaczenie dla zrozumienia, dlaczego to wszystko jest falą i skąd się bierze w ogóle materia. Dlaczego ona się pojawiła, ta trzecia gęstość. Y, no i trzy wymiary. One nie są tożsame, y, bo to nie jest to samo, bo gęstość to jest ilość substancji na daną jednostkę objętości, na przykład. W przypadku gęstości hiperfizycznych jest to ilość informacji na daną jednostkę przestrzenną. I tą jednostką przestrzenną może być cokolwiek, taka kostka Rubika, ale również i wszechświat. Jak to zjednostkujemy, wszystko zależy od nas. Bo jak żeśmy wczoraj jeszcze w dyskusjach wieczornych doszli do, do, do ciekawego wniosku, że wszechświatów może być więcej niż jeden, żeby zgadzała, żeby zgadzał się ten bilans energetyczny, żeby te silniki normalnie działały. Bo nie zrobisz silnika, tu Sławek doskonale wiesz, jeżeli zrobisz y, nieparzystą ilość na przykład magnesów, tak? Bo będzie... Y, a co?
Kuleć. Będzie kuleć.
Będzie kuleć. No. <laughs> Będzie deficyt jakiś.
Musi być yy, wyrównanie.
Równo rozłożony, tak, po okręgu. I dlatego też y, to wszystko się do tego sprowadza, że y, właściwie wszystkie przestrzenie zawierają pewnego rodzaju równowagę elektryczną. I w tej równowadze elektrycznej zawiera się cały proces stworzenia tego wszystkiego. I teraz jak my na przykład słuchamy astrofizyków, że ciemnej materii czy ciem-, ciemnej energii jest więcej niż tej, która się pojawia, no to zastanawiamy się, o co tutaj chodzi. Następuje pewna nierówność. Ona mogłaby być wyrównana, ale tego się nie dowiemy, bo znowu nie mamy niestety systemów pomiarowych, gdyby ilość światów materialnych czy wszechświatów materialnych była odpowiednia do wyrównania tej ilości. I wtedy by się ten bilans energetyczny zgadzał. I teraz jak my patrzymy na ten, na ten elektron, dlatego zaczynamy od tych najprostszych rzeczy, bo, bo to jest niezwykle istotne, jak elektron w ogóle powstaje, skąd się bierze materia w naszej rzeczywistości, która została już zbadana. Bo hiperfizyka tworzy modele, ale najpierw trzeba zrozumieć tych eksperymentatorów, którzy doszli do konkretnych wniosków i przedstawili nam. I jednym z takich mm, ludzi jest bardzo niedoceniany fizyk Feynman. Feynman odkrył i przedstawił nam to na takim prostym diagramie, że istnieje Foton jako nie zjawisko optyczne, tylko jako zjawisko informacyjne. Czyli badając najmniejszą jednostkę światła, czyli foton, doszedł do wniosku, że on ma zawartość jak paczka pewnej informacji. Czyli zrobił sobie taki schemat, że wyrysował sobie foton jako, jaką, jakąś tam tabliczkę, jak, z jakimś zapisem informacyjnym, czyli wibracyjnym, częst, bo zjawisko światła to także jest częstotliwość fali elektromagnetycznej, prawda? Tylko w odpowiednim zakresie. I zauważył, że bombardowanie fotonu z jego odpowiednikiem antyfotonem, czyli takim ujemnym fotonem, z zakresu materii niebarionowej, czyli, czyli tej ciemnej energii, ciemnej materii. To są trudne pojęcia, ale to nie musicie tego pamiętać. Tu chodzi tylko o to, żeby zrozumieć, a nie pojmować i zapisywać sobie pojęcia. Bo od tego są Google, można to wygooglować albo przeczytać pracę Feynmana. I w momencie, kiedy jedna paczka informacyjna zderza się ze swoim odpowiednikiem z antymaterii paczki informacyjnej, to okazuje się, że w wyniku tego powstaje elektron. Pojawia się z niczego. My patrzymy z takim zachwytem na fizykę kwantową, którą też dotkniemy, że, że tam się z niczego coś pojawia, że coś się rozdwaja, że z jednej fali powstają inne fale i inne korpuskuły, albo jedna fala, albo jedna, jeden proton na przykład potrafi się podzielić i przejść przez dwie szczeliny. Chwała im za to, że oni to zaobserwowali i wszystko jest fajnie, ale podstawą do tego wszystkiego, do tego wszystkiego jest proces, który odkrył Feynman właśnie. Zresztą dostał Nagrodę Nobla, z tego co pamiętam. Tylko jakoś się o nim nie mówi. No Einstein chyba był, jest na topie. Zresztą też się nie wszystkiego o Einsteinie nie mówi, co powinniśmy wiedzieć o nim, bo on wpadł na rzeczy, które są niewygodne dla naszej nauki, ale je ukrywają. Wystarczy przeczytać listy na przykład do swojej córki, jak opisuje istnienie Boga. Także, że na to wpadł. Hmm? Są.
I teraz w wyniku zderzenia się one anihilują na sobie, czyli zapadają się w sobie, z, yy, czyli na jeden moment jest nic, zbieranie informacji, zderzenie dwóch kolumn informacyjnych, korelacja między nimi, czyli tak jakby została podana instrukcja, jak ma być zrobiony elektron. Rozumiecie to? Genialna rzecz w ogóle, absolutnie genialna. I żeby została zachowana równowaga elektryczna, to oczywiście w materii niebarionowej, czyli w antymaterii, musi powstać przeciwnik elektronu, czyli antyelektron, który określa się znakiem plus, żeby została zachowana ta równowaga. I to
Ale go jakby teoretycznie nie ma.
teoretycznie tego nie ma. Żyjemy w hologramie, który jest wytworzony poprzez zderzenie paczek informacyjnych.
Rozumiem.
Oczywiście foton jest niezwykle małą jednostką, ale jak popatrzymy na całe zakresy światła, to, to sprawa ma się troszeczkę inaczej. I teraz rozumiecie, dlaczego ja na, na YouTubie nie mogę tego wytłumaczyć w jakimś wykładzie trzydziestominutowym, bo to są wszystko informacje, które z siebie muszą wynikać. I to jest niezwykle istotne, żeby zrozumieć, że cała ta rzeczywistość jest natury informacyjnej i informatycznej. Czyli muszą być konkretne instrukcje na wytworzenie czegokolwiek. Tu mówimy o elektronie, bo akurat Feynman zajął się elektronem, ale podobnie jest w przypadku protonu, podobnie jest w przypadku neutronu. Czyli tam jest konkretna instrukcja. I nam się chce wmówić, że my jesteśmy produktem ewoluc- ewolucji wszechświata po wielkim wybuchu, którego do tej pory nikt jeszcze nie udowodnił. Udowodniono jedynie rozszerzanie się yy, no czy wszechświata. <clears throat> Tego nie wiemy, bo musielibyśmy znać granice wszechświata, żeby zobaczyć, że ona się yy, rozszerza. To jest wniosek pośredni wynikający z tego, że między sobą obiekty kosmiczne, ciała niebieskie yy, oddalają. I z tego wyprowadzono ten wniosek, który nie jest udowodniony dalej. W związku z tym nie może być również udowodniony tak zwany Big Bang, czyli wielki wybuch. Że nagle jakaś bezkształtna masa zacieśniła się do y, granicy da, dalszego y, ściśnienia, więc nie mogła się dalej zagęstnić, no więc musiała się rozszerzyć. Wniosek niestety na podstawie, na podstawie niczego. O tym bardzo dobrze tłumaczy y, profesor Meissner. Więc mamy już fizyków, polecam jego wykłady.
Mamy już fizyków, którzy mają odwagę, no ale to trzeba mieć tytuł profesora, nie? <laughs> Żeby, żeby nikt tam nie...
Jeszcze zwyczajnego.
A ja wiem, jaki on tam jest, tytułuje się y, profesorem, przesłuchałem, bardzo y, sensowne rzeczy mówi. Żeby nas, mogło nastąpić takie zagęszczenie, nie mogło istnieć ma, ma, nie mogła istnieć materia, bo to jest niemożliwe. Po prostu nie, nie byłoby niczego. Ona nie mogłaby się od siebie oderwać, nie, nie było takiej siły, więc musiało być to zagęstnienie natury energetycznej, falowej.
Częstotliwościowej, tak.
I gdybyśmy poszli w tym kierunku i mieli możliwości zbadania tego, no to taki Big Bang dałby się obronić, taki wielki wybuch. Bo wtedy mielibyśmy schemat, w którym zacieśniony jest no, cały istniejący wszechświat do natury informacji. I ta informacja zaczyna się rozchodzić i tworzyć z konkretnymi algorytmami. Pojęcie algorytmu będziemy często używać. Algorytm to jest taki przepis na coś. Czyli na przykład algorytmem jest yy, przepis na zrobienie kawy albo ciastka, albo smażenie kotleta. Yy, przepisem jest yy, na przykład stworzenie jakiegoś urządzenia, czyli jest to zespół czyn- yy, poleceń wykonania danych w czynności w określonych warunkach i w, w określonej kolejności. No bo kawę jak zaparzymy niezagotowaną wodą, to się nie zaparzy. Więc musi być zachowana kolejność, że najpierw gotujemy wodę, a później dopiero zalewamy wrzątkiem tę, tą zmieloną kawę. To jest algorytm. Więc seria algorytmów istniejąca na początku powstawania wszechświata musiała zawierać od razu wszystko to, co będzie się tworzyć po kolei. Nawet jeżeli życie biologiczne musiało poczekać miliardy lat na wytworzenie się nośnika, czyli planet, wody, białek i wszystkich innych struktur, które są zbudowane z, no, z tablicy Mendelejewa znanej nam chociażby, prawda? Zauważcie, że tablica Mendelejewa jest tak zbudowana, że jeden y, y, pierwiastek wynika ze swojego poprzednika. Wszystko od wodoru, później dwa wodory w, w następny, później dwa te w następny, w następny, liczby atomowe się dodają, prawda, liczby masowe się dodają i tam jest sens. Tylko nas chemii uczono tak, żeby nas nie nauczyć tego.
Tak, w ogóle ten yy, Mendelejew powinien być w trzy D.
Tak.
Nie?
Co, co więcej, on przewidział, że niektóre pierwiastki zostaną odkryte i zostawił pust, puste miejsca.
Jest sześćset, tak.
Więc jak wrócimy do budowy jądra naszej Ziemi, to twierdzenie, że ono jest zbudowane z żelaza i niklu, niekoniecznie musi być prawdą. Tak, ale oprócz tego powinny być tam pierwiastki gęstsze. Bo jeżeli pod, pod skorupą ziemską występują takie, yy, takie pierwiastki, jak chociażby yy, ciężkie metale typu uran, czy pluton, czy osm, to znaczy, że tam w jądrze Ziemi musi być to na pewno. A jeżeli jest na pewno, to znaczy, że możemy wyprowadzić wniosek, że tam mogą się nadal tworzyć jeszcze cięższe pierwiastki. I nie wiemy jakie. Domyślają się naukowcy po badaniu spektrum widma, że yy, <clears throat> niektóre z pierwiastków nieodkrytych na Ziemi istnieją w kosmosie. No mają takie czujniki, mają takie możliwości.
No bo są inne ciśnienia, temperatury, to wiadomo.
No tak. Złoto jest w ogóle z natury yy, niemożliwe do powstania na Ziemi, na przykład. Więc wyprowadza się wniosek, że jest takie ciśnienie, które mogłoby doprowadzić do yy, powstania złota, ale mo- ono może się wy- wykształcić tylko w bardzo gęstych gwiazdach. Więc możliwe, że mamy jakiś zaczątek gwiazdy w naszym wnętrzu, w Ziemi. Bo w naturze nie powinno ono powstać. Platyna również nie powinna powstać w naszych warunkach, nie przy tych ciśnieniach. No. Ojej, już będzie, chcę przejąć tą kamerę.
Kamerę.
Więc jak sądzimy, że to, co my widzimy, jest złożone z korpuskuł, to mamy oczywiście jak najbardziej rację, dlatego że my je odczuwamy. Ale dlaczego my je odczuwamy? Dlatego, że mamy odpowiednio zestrojone organy. No bo sama natura na przykład no tego schematu, oczywiście on jest mocno uproszczony do podstaw szkół takich powszechnych. Nie tak wygląda atom. To jest w ogóle nieprawda. Tu wszystko jest w ruchu. Jądra atomowe mają swoje spiny wspólne, czyli obracają się, ale także elementy wewnątrz się obracają. Wszystko jest oparte na ruchu wirowym. Podobnie elektron się obraca i jeszcze obraca się dookoła. Dzięki temu, że to wszystko jest w ten sposób spolaryzowane, mamy możliwość wywnioskowania, że pojedynczy atom jakiegokolwiek pierwiastka ma swoją falę elektromagnetyczną, o której mówiłem, że jest problem ze zbadaniem tego.
Jak zwrócimy uwagę na skalę w ogóle zjawiska, gdybyśmy chcieli najprostszy właśnie atom wodoru powiększyć do na przykład piłki do baseballa, takiej, żeby się zmieściła nam na ręku, to zakres odległości elektronu byłby mniej więcej w odległości stadionu, a sam elektron byłby wielkości główki od szpilki. Takie mamy skale. Czyli przestrzeń między jądrem atomowym a chmurą elektronową, bo bardziej musimy potraktować elektron jako robiącego chmurę. Dlaczego tak jest? No bo on się porusza niezwykle szybko.
Czyli, jeżeli mogę dodać, jeżeli dobrze rozumiem, czyli by była taka łuna, która pojawia się i znika i po prostu i my byśmy jakby zwolnić, byśmy to zauważali, ale my tego nie obserwujemy.
Kłębek wełny, no tak, tak. Nie możemy, nie, nie mamy takiej częstotliwości.
Wrócimy jeszcze do tego światła niebieskiego, do tej fali, która jest tutaj.
Yy, tak, okazuje się, że światło niebieskie yy, uwalnia jak najwię- yy, największą ilość yy, swobodnych elektronów i żadna intensywność tego światła, mierzona w tych lumenach, tak?
Mm.
Czyli im jest światło bardziej intensywne lub mniej intensywne, to okazuje się, że ilość swobodnych elektronów wytrąconych z tego, z tej płytki żelazowej nie zmienia się.
Czyli
Czyli tutaj bardziej chodzi o częstotliwość i rozmawialiśmy sobie o tym, co jest obroną przeciwko temu, co się dzieje tutaj na tym świecie. Utrzymywanie odpowiedniej wibracji. Ale nie intensywność, nie siłą, jak, jak wskazuje nam to doświadczenie, tylko zmianą częstotliwości. Tu mamy prosty przykład, jak częstotliwość wpływa na ilość informacyjną. Bo jak połączymy to doświadczenie z wnioskiem Feynmana, to zaczyna się wszystko zmieniać, bo potraktujemy wtedy swobodne elektrony jako paczkę informacyjną, konkretną paczkę z zawartością jakąś. I jeżeli w tej zawartości będzie to, czego my chcemy, jaki świat widzimy, czy naszą wolność, uwolnienie się z tego Matrixa, to taka paczka tam wyjdzie. I teraz zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Jezus mówił nam o świetle wewnętrznym, niebieskim. O tym, że ono jest w nas. Natomiast nas bombarduje się światłem niebieskim po to, żeby z nas wytrącić yy, swobodne elektrony, ale bez yy, konkretnej informacji, z informacją chaotyczną.
Czyli wszystkie początkowo wyświetlacze LEDowe, niebieskie, które utrzymywały się przez taki czas, światło jarzeniówek, to jest wszystko element, który z zewnątrz atakuje nas. Załóżmy, że tu leży człowiek, jako, jako też pewnego rodzaju polaryzacja, tak? I z nas wyskakują niekontrolowane paczki, które nic nie utworzą. W ten sposób robi się z nas niewolników, którzy nie potrafią później wytworzyć żadnej ścisłej informacji, przytrzymać na niej uwagę i wydobyć z siebie tą, tą swobodną chmurę elektronową, żeby móc podać innym ludziom wzorzec, jak mają się zachowywać, na przykład dążyć do jedności, pokoju, takie proste rzeczy. Nic, nic tu skomplikowanego. Żeby nie było wojen, żeby mm, była obfitość. Podstawowe treści, które przecież i tak wyrzucamy z siebie. Bo nie możemy się pozbyć fali elektromagnetycznej, dopóki płynie prąd. Każdy przewód, który jest tutaj w ścianach, yy, wydziela falę elektromagnetyczną. Im bardziej jest pogmatwany, tym większy, większe będzie natężenie. Oczywiście też to od natężenia prądu będzie zależeć. Dlaczego? Bo mm, jakbyście zadali pytanie na przykład Sławkowi, jak zrobić najprostszą y, cewkę, to by wziął kawałek kabla, nawinął na rękę i powiedział, i powiedział puść prąd, masz cewkę.
Dlaczego? Jeszcze spawarkę podłączył, tak, zgrzał to i, i by cały przedłużacz zepsuł.
No, a przy dużych prądach na przykład, tak jak na budowach, na, na olbrzymich ustrojach budowlanych, gdzie idzie w setkach ampery, amperów, to taki kabel, jak jest nierówno ułożony i ma jakieś zagięcia, zapętlenia, to on potrafi podskakiwać wręcz.
Ze spawarki. No właśnie.
I może zabić, bo, <laughs> bo metr kabla, tam są takie pręty miedziane.
Czyli y, y, jeżeli y, jesteśmy poddani temu działaniu świateł y, LEDowych i wysyłamy nawet nie, i wysyłamy informację, to ta informacja nie jest w stanie.
Nie wszystkich LEDowych. Idzie w pustkę.
Idzie w pustkę.
Roz, rozpływa się, nic nie tworzy.
Chyba że mamy dobry zapis.
I właśnie tu jest klucz.
Bo jak mamy dobry zapis, to jak nam ładują, to dostaną to, co my chcemy.
Ja, jaki zapis?
Tak.
A jak jesteśmy
Czego zapis?
Teraz, mhm.
puści, to nic nie wyprodukujemy.
Ale pytanie teraz, jaki zapis? O jaki zapis chodzi?
O nasz stan emocjonalny.
A co przed chwilą powiedział Jacek? Miłość, radość, szczęście.
Tak. Tu chodzi głównie o te, o te, o te czyste cnoty.
Czyste stany takie. Tak.
Odwaga, zaufanie, miłość, ale nie miłość, yy, bo szafuje się tą
Nic oszukanego.
A miłość też jest dobra.
miłością, robi... No, miłość jest dobra, fajnie, fajnie.